Sprawdzę poszczególne równania, posługując się wzorem na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego. W punkcie A po lewej stronie mam czwarty wyraz, czyli a1 dodać 3 różnice, dodany do wyrazu siódmego, czyli a1 dodać 6 różnic. Z kolei po prawej stronie mam dziesiąty wyraz, czyli a1 dodać 9 różnic. Widzimy, że liczby różnic zgadzają się po 9, natomiast nie zgadzają się liczby pierwszych wyrazów. Po lewej stronie mam dwa pierwsze wyrazy, a po prawej tylko jeden. Przejdźmy do B. Tutaj widzę, że zgadzają się liczby pierwszych wyrazów, po dwa pierwsze wyrazy z każdej strony, natomiast nie zgadzają się liczby różnic. Po lewej stronie mam 8, a po prawej 9 różnic. Przejdźmy do C. I tutaj widzimy, że wszystko się zgadza. Po dwa pierwsze wyrazy i po 9 różnic.